Wiki, Wiki, hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i dzisiaj kolejna historyjka z tego kanału. Zostawicie łapki w górę z subskrypcją i zaczynamy. Ja tego nie ruszyłam. Okej, mam kupić tacie takie coś? No jak masz tyle pieniążków? Pufcia, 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 mniam, pufcia. Ja mam Rambo, fajniejszy. Nie, pufcia jest fajniejsza, jeden i drugi jest fajny. Mogę sobie, mamuś, coś wybrać? No idź. Zosiowe jakieś. Potem idziemy na lodowisko, więc mi się podoba on. Mama, mi się ten podoba. Ej, może siostrze kupimy takiego pingwinka na urodziny. Dobra, bo siostra... Siostra, to jest pingwinek dla ciebie. Dzięki. O, dulutko, ty jesteś moją kotką. Takiej gry nie mamy, więc weźmiemy taką. Mamuś. Wy tutaj bądźcie, my tutaj wszystko wybierzemy. Mamuś, daj mi tą torebkę. Chodźcie. Potrzymacie mi moją poduszkę? Tak. <clears throat> I tą drugą też. I trzecią. No, ale wtedy ty mi podtrzymasz truskawkę, a ja ci podtrzymam bluzkę, dobra. Mama, weź te poduszki. No wezmę, ale tylko jedną. Weź, dajcie te poduszki. Oni wezmą. Zapakujcie te poduszki w prezent. Niedawno były walentynki, więc tak. Nie, tego nie. Chodźcie. I to jest twoje. Dzięki, dzięki, Penelope. Tutaj nic. O, jesteśmy w tym. Jak to się nazywało? No w tym. <gasps> Jaki fajny miś, on może być mój, bo ty masz takiego z serduszkiem. Dobra, ale weźmy kolejną torebkę.
O Jezus. Szybko wchodzę. Ej, weźcie zabezpieczenia walentynkowe zróbcie, bo niedawno walentynki były. A są trzy takie. Ta dla mnie będzie, dzięki, że włożysz. Ta dla ciebie, a ta może być dla mnie. No dobra. Ale już wszystko, tak. Jeszcze zapas lizaków. A po co nam lizaki? Życie to nam lizaki niepotrzebne. I tam był telefon. A ja już mam jeden, mogę wam wszystko pokazać. <coughs> Na górze, żeby zjeść coś, bo nic nam chyba nie ugotują. Nie wy idźcie tam do góry po ciuchy, my pójdziemy z wami w ogóle, bo wy to możecie wszystko zrobić. Do więzienia też was wsadzić. O Boże. Sio, idźcie. Mama, czekaj, ta czapka... <coughs> Podoba ci się ta czapka? Widzowie, ocencie moją mamę w tej czapce. Tak, biorę. A ci się podoba? Mi też. Ła! Idę wybrać wam ciuchy. Dawaj, baba. No babo. Babo, wszystko to my tutaj weźmiemy. <coughs> Dobra, idź tam. <coughs> Jak ty masz to, to ja chcę takie nałusniki. Gdzieś tutaj też fajną czapkę ma, taką? Dla mnie? A dla mnie? Nie pasuje. A dla pana Łysacza pasuje. Nie! Ja będę miała o tak. <coughs> Nie, córcia, to moja opaska. Jezus, to było takie du du du. Ustawienia. No. I zmienione. Dzieci, jak już się w domu rozpakujemy, to na łyżwy idziemy, pamiętajcie. O Dorotko, ty jesteś moją kotką. Jak coś, to wpadajcie do Gen Z na filmik. No i tam Fausty śpiewał. O Boże, ja to oglądam na shortsach. O Dorotko, ty jesteś moją kotką. Du, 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 du. Ej, czy wolicie moją mamę bez okularów, czy z okularami?
Tak to bym mogła nosić tu, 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 tu. O, Dolotko, ty jesteś moją kicią. Kiciu, kiciu. O, Dolotko, ty moją kotką. Kiciu, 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 kiciu. Kiciu Dolotko, kiciu Dolotko, lotko, lotko. <coughs> Kiciu, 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 Dolotko, lotko, lotko. Nie, bo żółty jest taki fajny. Nie, to niebieski fajniejszy. O, Dolotko, ty jesteś moją kotką. Dobra, idziemy do domu. Trzymaj paletkę. Dajcie to Kubie po prostu. O Boże, a ty trzymaj paletkę, bo ty jej nie zepsujesz. To wiem akurat. Dawaj mojego misia. Pójdziemy na łyżwy, jak już wszystko będzie dobrze. Rozpakujemy się przede wszystkim. No, a na razie to jedziemy do domu. Okej, już jesteśmy. Oj, nie mogę wyciągnąć kluczyka. A ja jak zwykle musiałam wziąć kartę, bo tak to myślałam, że naprawdę będę wracać sama do domu, bo zawsze mnie zostawiacie. I postawię tam do tego. Nie. Zostaw. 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 A to tutaj akurat. Zobaczmy. O Boże. Zobaczymy, jak ta płyta działa, bo jeszcze jej nigdy nie oglądałam. <coughs> No. Ej. Ta bajka się nazywa Lodyria i Milek. Już wkrótce w kinach. Lodyria i Mirek. Już wkrótce w kinach. Już wkrótce w kinach. Już wkrótce. E, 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 e. E, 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 e. Uuu.
No musi iść na górę do windy. Mamy lotka, psotka, otka, dotka. Nie ściągaj butów, bo my tylko tutaj przyszliśmy dać ciuchy. To jest banan. Arbuz jakiś. Gruszka. Oj. Co? I truskawka. Tylko trzy dały swoje papierki. O, Dorotko, ty jesteś moją kotką. Pufcia, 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 pufcia. Smrodko. O, Dorotko, ty jesteś moją kotką. O, Dorotko, ty jesteś moją kotką. <coughs> Dobra. Ojciec, dawaj to. Kwiatuszek ładnie, ładny taki tutaj stał. A ciuchy to na górę jadą. Ja biorę torebkę. Żeby potem nie było, że nie ma. O. Widzisz, mamo, byś pojechała bez cienia na górę. Ja biorę wszystko, bo wszystko się wydarzyć może. O, Dorotko, ty jesteś moją kotką. Idziemy na łyżwy! Okej, już jesteśmy. Ubierać się cieplej, o dużo cieplej. <clears throat> Wszystko trzeba tutaj, żeby jakiś ciuch dostrzec. To są dzieci, więc oni usiądą na takie stołeczki, matołeczki. Na ciołki, matołki. Usiądą na ciołki, matołki, ciołki, matołki, usiądą na ciołki, matołki.
Dobra, ja ubieram łyżwy. Ja też. Stop, dzieci, jeszcze nie na łyżwy. Tutaj będą nam przydzielali czapki jeszcze do tego, do swojego wieku i tak dalej. Dzień dobry, ja od przydzielania wieku do czapek. Dobrze, tutaj ktoś nie. Nie, nikt tutaj nie będzie chciał takich czapek. Taka dla mnie piękna. Nauszniki dwie. Dwa razy nauszniki ja chcę. Ja też bym poprosiła. Taka czapka. Tutaj do mnie. A taka czapka. Idzie tutaj do tego starszego chłopca, tak? Tak, tak, proszę pani, do Kuby. Kuba, tutaj dla dziewczynki czapka, a tutaj dla chłopca. Dobrze, już państwo mają przydzielone czapki do wieku. No to ja już smykam. Dobra, to ja lecę. Wii, wii, wii. Bo widzę, że najmniejsza córka to czapkę ma. No, taką wielką. Jezu, Boże. Niech pani jej to założy. Takie wielkie? Tak. Bo ona jakoś to maleje. Fajnie, chcę się nauczyć jeździć na łyżwach. Chodź. My też. Wicha, wiciuta. Miuciuta. Ja uwielbiam jeździć na łyżwach. Ui. O hej, Penelopa. Hej. Wichcia, pum, patrz. Au, to mnie bolało. No, co jest Ksymena? Ola mnie walnęła. Ola. Ola.
Ja patrzę i gwizdam. Odsuńcie się. Wiha! To akurat mnie Penelope nie bolało. Ała! Ola! Dziewczynko, ty, proszę nie robić takich rzeczy. A to było cały czas tutaj. O Boże. Proszę pani, mogę spróbować jeździć? Dobrze, chodź do mnie na szkółkę. Mogę tak koło barierki? Tak. Ja się nawet jeszcze trochę uczę. Ja po prostu chcę być koło barierki, bo mam Lili na rękach. To daj mi ją. Okej. Dla takiej pani trzeba profesjonalnych ciuchów. Dla takiej pani ładnej to trzeba profesjonalnych ciuchów. O, jak zimno. O Jezu, jak mi zimno. Proszę pani, to ja jeżdżę na takie zawody. Dobra, to tutaj są najlepsze zawody w życiu całym, więc szybko przebieraj się, ustylizujemy ci włosy, przebieraj się. Proszę wejść na rzeczy. Są największe świata zawody.
Lila, kupę zrobiłaś? Lilutku, kupa jest? Czy ty, Bączuszku, słyszysz, co mama do ciebie mówi? Czy ten Bączek zrobił kupę? Pani Lilo, jest kupa? No to
Brawo!
wtrąciłaś mnie? Oż ty diable!
Brawo, brawo, brawo!
Wiesz ty co? Dobra, przybierzemy kupę.
Chodźcie, już się przebieramy, idziemy. Olaf.
Fajna jest? A więc...
Szakalaka, szakalaka, cia, cia, cia. Szakalaka, szakalaka. Szakalaka, szakalaka.
Piękna Elza.
Szakalaka, szakalaka.
Ałała. Możesz schować kupę, bo zaraz mnie zdenerwujesz i pójdę stąd.
Oj! Jezu!
Przebieram kupę.
Aaaa!
Przepraszam. Nie będę stała i czekała, aż łaskawie się ruszy. Twojej
Ej, a ja? No już jesteś przecież. Daj mi tą torbę. O, i moja opaska. Ale ładnie ci nawet w tej czapce, ja ci powiem. Dobra, to już był tak naprawdę za chwilę koniec odcinka, papa.